Jesteśmy na Mazurach, jest zimno, deszczowo, a my testujemy KTM-a Duke'a 390. Duke 390, 44 konie mechaniczne i klasa A2. I można by zapytać, komu to potrzebne, ale patrząc w statystyki sprzedaży motocykli w Polsce, klasa A2 jest w tej chwili popularniejsza niż typowe 600. Może dlatego, że 600 trochę powymierały i zobaczcie na przykład na MT-07 czy Duke 890, to wszystko jakby zostało przepchnięte w trochę wyższą klasę pojemności, dlatego właśnie maszyny na A2 nabierają sporo sensu, szczególnie dla osób, które miałyby się przesiąść ze 125. Korzystając z faktu, że jesteśmy właśnie na KTM Truck Show, na zaproszenie KTM Sklep w okolicach Olsztyna, mieliśmy okazję przetestować w ciągu jednego dnia 125 i 390. I to jest fajne, bo jakby takie bezpośrednie przejście z jednego motocykla na drugie, na tych samych drogach jakby rozwiewa wszelkie wątpliwości. Wizualnie to jest ten sam motocykl, jakby wielkościowo to jest wszystko to samo, ale cała różnica jest właśnie w silniku. Dodatkowe centymetry sześcienne sprawiają, że mamy 44 konie mechaniczne, czyli 2,5 razy więcej mocy niż w 125 przy tych samych gabarytach i masie większej jedynie o 11 kg. 11 kg, tylko więcej. Czyli mamy motocykl, który waży 150 kg i ma 44 konie mechaniczne. To jest naprawdę dobry wynik. Przesiadając się ze 125 na 390 czujemy się jak już na prawdziwym motocyklu, tak można powiedzieć. Okej, ludzie, którzy jeżdżą większymi motocyklami, mocniejszymi i wsiądą tutaj, to na drodze prostej, takiej długiej, prostej powiedzą: jechałem, nie chcę jechać. Ale osoby, które przesiądą się ze 125 na 390 powiedzą: kurde, no to jest to. Jakby on w końcu jedzie, on jedzie tak fajnie, nie? 125 jest świetna w mieście, a wszędzie indziej jest świetna 390. I dla osób, które mówią, że on nie jedzie, że 44 konie to jest za mało. Zapraszam do Olsztyna na serpentyny. Jakby tutaj naprawdę tej mocy, jeszcze szczególnie jak jest kiepska pogoda, to jest aż nadmiar. Ale kiedy jest dobra pogoda, teraz wyszło trochę słońca, to na tych zakrętach z tą mocą bajka, petarda. Jakby 1290 byłoby już trochę straszno, nawet bardzo straszno. 890 byłaby już takim nadmiarem, a 44 konie w tym momencie na takim lekkim motocyklu idealnie. Mamy także brata, czyli Adventure'a 390, którym też miałem okazję jeździć. Jeszcze nie nakręciliśmy filmu, myślę, że za jakiś czas się uda. I jakby jeździliśmy akurat we Włoszech, w górach, przepięknie się tym motocyklem jeździło tam. Wszystkie wąziutkie winkielki Adventurem petarda. Jakby dlatego ja lubię małe motocykle, nie? Małe pojemności, które są po prostu lekkie. Tu nie ma nadmiaru mocy, tej mocy jest Mało generalnie, ale w zupełności wystarczy, jeżeli mamy gdzie pojeździć i po prostu fajnie się bawić. A jak ze spalaniem? 125 jest mistrzem oszczędności. Tam jeździmy prawie jak elektrykiem za pół darmo. Natomiast tutaj też nie jest źle. Mamy około 1 litra większe spalanie w porównaniu do 125, czyli między 3,5 a 4 litry. No sami przyznacie, że tragedii nie ma. Jak na motocykl, który się trochę porozpędza. I sprawdziliśmy zwykłe samochody jak nasza Toyota w okolicach 100-120 koni. Nie ma szans. W ogóle jeśli chodzi o dynamikę, naprawdę można się nim fajnie pobawić.
Przez tą większą moc, a nadal niewielkie gabaryty, ten motocykl jeździ dużo agresywniej niż 125. 44 konie mechaniczne oznacza, że jest to jeden z najmocniejszych motocykli w klasie. Mocniejsza delikatnie jest tylko Honda, która ma 500, ale uwaga, Honda jest sporo cięższa, ponieważ tam z kilogramami dochodzimy w okolicach 170 kg, jeżeli nie delikatnie więcej, a tutaj mamy 150 kg, więc różnica jest ogromna, a to oznacza, że KTM, mimo że delikatnie słabszy, jakieś tam dwa koniki, jest szybszy. Dużo szybszy, jeśli chodzi o przyspieszenie. I to czuć, to po prostu czuć. To jest mały zawadiaka. Honda pewnie będzie stabilniejsza przy większych prędkościach, ale to nie są motocykle do tego, żeby jeździć 200 km na godzinę, a po to, żeby dawać dużą ilość frajdy podczas jazdy po okolicy.
I teoretycznie wydaje mi się, że układ hamulcowy i zawieszenie jest dokładnie takie same jak w 125. Natomiast podczas jazdy dzisiejszej mam trochę inne wrażenie. Niby jeden po drugim jeździłem tym motocyklem i tu osiągałem zdecydowanie większe prędkości i było bardziej mokre jeszcze, a i tak pozwalałem sobie na więcej podczas hamowania. Przyjemnie się hamuje. Ja nie powiem, że to są jakieś żylety ostre, ale fajnie się hamuje. Nie mam zastrzeżeń do tych hamulców. Mamy oczywiście układ ABS. Mamy także Quick i Down Shifter, czyli KTM mówi na to Quick Shifter Plus. Działa w górę i w dół bez sprzęgła. Tak samo jak w 125 dostaliśmy tutaj kolorowy wyświetlacz i możemy połączyć je z telefonem. I działa to dokładnie tak samo, czyli możemy odbierać połączenia telefoniczne lub je zakańczać i odrzucać i zmieniać sobie muzykę w telefonie z manetki w kierownicy. Jakby to jest wszystko, więcej już tutaj nie ma. Natomiast kolorowy wyświetlacz jest ładny, jest czytelny i kolorowe wyświetlacze stają się po prostu takim standardem w tych topowych markach. Jeżeli chodzi o wybieranie nierówności, dziur, pracę zawieszenia, dla mnie działa to identycznie jak w 125, Czyli jest przyjemnie, nie mamy za bardzo możliwości regulacji, ale gdzieś jakieś zapadnięte studzienki, nierówności, kocie łby, generalnie motocykl tam będzie sobie radził. Nie jest to super moto ani adventure, ale jak na miejskiego albo nawet w tym wypadku już podmiejskiego łobuziaka jest spoko. I w ogóle właśnie ten motocykl jest dobrym motocyklem na co dzień, jakby miasto spoko, ale tym motocyklem pełnoprawnie możemy poruszać się jakby wszędzie. To nie jest tak, że nam nagle mocy zabraknie. Te 44 konie to nie jest szał, ale no jest przyzwoicie, po prostu przyzwoicie. To jest idealne słowo, które określa ten motocykl. I teraz w czym Daniel dzisiaj jeździł? Jeśli chodzi o kask, jest to mój długo już służący RPH 90S. Jeżeli chodzi o kurtkę, tutaj myślę, że sporo opowiadamy. Vandal Tex, tekstylna wersja naszego Vandala. Mamy także spodnie, jest to Broger CALIFORNIA, a na nogach mam Rebelhorn Spark. I teraz tak, jak się to wszystko sprawuje w deszczu? Przede wszystkim kurtka. Kurtka jest wyposażona w membranę wiatro- i wodoodporną i w deszczu, którym dzisiaj jeździliśmy, byłem cały mokry, jakby cały motocykl, cały ja, dżinsy sobie, no dżinsy nie mogą dać sobie rady, to jest zwykły dżins, więc on będzie przepuszczał tą wodę. Natomiast kurtka i jakby pod spodem mam termo i możecie zobaczyć, no generalnie jest suchutko. Nie ma żadnego problemu, nie? Więc kurtka wytrzymała bez większych problemów, aczkolwiek przy temperaturze, która już spadała poniżej 15 stopni, silnym dosyć wietrze, wiatr nadal jest dosyć silny i kiedy zaczynało padać, no ubrałbym już coś pod spód, żeby było cieplej, nie? Zdecydowanie już było zbyt rzeźko. Ale cała reszta kurtki bardzo dobrze się spisywała. No na taką pogodę zamiast jeansów już bym polecił generalnie jakiś zestaw tekstylny z membraną. Jeździć się da, nie bać się, nakurwiać. 125 kosztuje 22 400 zł. Tutaj mamy niecałe 3000 dopłaty. 25 200 zł. Tyle kosztuje ten motocykl i uważam, że dostajemy za tą cenę kawał maszyny. Jeżeli zastanawiacie się nad Duke'em, czy to jest dobry motocykl, to ode mnie możecie usłyszeć, że tak, sprawia sporo frajdy. Czy warto go kupić? To już musicie zdecydować osobiście, więc warto wybrać się do jakiegoś salonu, przymierzyć się, jeżeli są jazdy testowe, wykorzystać to, wyrobić sobie własną opinię. Dajcie nam znać w komentarzach, jak podoba Wam się ten motocykl, jak podoba Wam się jego wygląd, jakie inne motocykle chcielibyście zobaczyć. Widzimy się wkrótce w kolejnych filmach.